Dzień dobry, to jestem ja, to jest Outlast dwa, a wy jesteście widzami. Nie wiem, chciałem jakieś nowe przywitanie <laughs> zrobić. Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Horky i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Outlasta dwa. E, Na początku klasycznie zostawcie lajka, suba i komentarz, będzie mi bardzo miło. No a poza tym to co? Nie wiem, dajcie znać znajomym, że jest taki fajny kanał, byłoby mi bardzo miło. O, bo od kiedy przestałem Lola nagrywać, to się jakieś dziwne... Ale dynda. <laughs> That's what she said. E, dobra, e, okej, e. Uuu. Okej. Paki. Jesteście krejzolami. Wiecie o tym? Jesteście tak popaprani, jak tylko się da. A ja muszę się dalej dostać do tej przeklętej kopalni. Czy to jest mój main quest?
I can still find my way to the mine.
Tak, to jest chyba main quest cały czas. Obejrzyjmy sobie to.
She hanged herself before I could stop her. Or she didn't. No. Wait, not her. He. Fuck.
Nie rozumiem. A właśnie, obczajmy sobie jeszcze. Bandaże mam, o, full. O, cztery baterie, kurde bele. Dobra. Damy sobie tutaj radę. Jak gram w tę grę codziennie, to dostaję taką, wiecie, fajną dawkę. O nie. Oho.
The mine. That's gotta be it. How the fuck do I get down there?
O nie. Nie podoba mi się to wszystko. O.
Shit. I can't.
No nie, lina.
A rope. I just need a rope.
Boże, i nie, naprawdę, ja nie wiem, czy ja podziwiam tego naszego głównego bohatera, czy co, ale jest szalony, że dalej tutaj siedzi. Ja już dawno bym się stąd ulatniał, jakby... Nie wiem. Przepraszam, ale musiałem zabrać stąd linę, żeby wspiąć się do nieba. Haha, jak ten nadęty Ezekiel nie da ci więcej liny, to możesz mnie odciąć i ją sobie zabrać, bo i tak nie będzie mi już potrzebna. No, no to chyba już wiem, skąd musimy wziąć linę. O tu.
Mam nadzieję, że nie będą mnie tu bić. Dobra. Mhm. Mhm. Ja się tu za drzewkiem. Drzwi, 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 drzwi. Perfekt. Co? Czemu tu ty jesteś? O nie. Um. Dobra, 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 dobra. Please. Aha, teraz muszę tam wrócić. Mhm. O Boże, Boże, Boże. To ktoś tu idzie do mnie? Jezu, dajcie spokój, że z tą muzyką. Tu nikogo za mną nie ma. Jezus. Nie, spadaj, kurde.
Idź sobie. Dajże mi spokój. O. No nie zerknę stąd na dół za bardzo. To jest najgorsze, że tych ludzi nie widać, no.
Thanks.
Dobra. O nie. U góry, u góry, u góry. Perfekt. Baterię sobie wezmę. O Jezus! Dobra. Jolo, wyrąbane mam. Biegnę po prostu, uciekam. No, biegaj, biegaj, typie. O, perfekt. O. No, dawaj tę linę. I zawijamy stąd.
Don't touch me!
No.
Get your hands off me! Touch disgust me out of you!
Obetnie to, nie?
Hey! Hey! No! No, goddamn you!
O nie. Boże, ty święty. O Jezu, uciekłem im. Boże, jak dobrze. Ucieknij trędowatym. Boże, ja już też na pewno mam trąd. O.
The rope.
Koła again.
Maybe I could... Ah, fuck.
Jezus, ładuj się. Ło.
Mhm. Dobra, gdzieś to mam, biegnę. O, dobra. Aha. Tego się nie da zamknąć. Zamykamy. Dobra. Grzeją pewnie, to szkoda, żeby ciepło uciekało, nie? Nie? Aha. Aha. No to super. Mhm. Dobrze. Będzie krew. Przepięknie. Tam nie chcę iść teraz. Idzie tu to coś? Co? Jakim cudem to się nagle na górze znalazło? Boże, jak się przestraszyłem. To jest do cholery. Co, z dwóch stron idzie? Dobra. O, tu idzie drugie. Dobra. Git. Dobra. Dobra. Okej. Są drzwi? Nie. Jezu, przestań tu. Nie. O, dobra, dobra. Dobra, to gdzie ja mam iść? Co, tam dalej gdzieś jeszcze? Chyba nie. Te drzwi już sprawdzałem. Aha.
No na pewno pośrodku niczego byłoby takie fajne mie- miejsce. Jezu, ten potwór z tej szkoły jest najgorszy. Dlaczego? O Jezu, będę kichał? Nie, nie będę kichał chyba. Jak, jak kichnę w trakcie uciekania. Mhm. No, leć, leć do góry. Dobra. Aha, teraz jestem tutaj z drugiej strony. Okej. To znowu na stołówce. O, czy to jest bandaż? Świetnie. Nie wiem. O. Tu znowu kartka. A to nie jest to samo.
Not alone here.
Okej. Wow. Uh... Cześć dziewczynko.
Jessica!
Come here.
Jess! Hey!
Quick.
Jezu, nic tu nie widać.
Jessica! Can you hear me?
Near. Thou art my savior, kind and dear. Quick. The sun. One. Light of light.
O, dobra, tutaj chyba.
And shed on me thy presence bright. I need not if thou were near. Thou art my savior, kind and
O. Okej, tu coś jednak jest. Nie.
dear. Quick, the day is done. O God the sun, look down upon thy little one. Light of light, keep me this night, and shed on me thy presence bright.
Okej.
I need not fear if thou were near. Thou art my savior, kind and dear. Quick, the day is done. O God the sun, look down upon thy little one. Light of light, keep me this night, and shed on me thy presence bright.
Nie, nie wiem, gdzie tu mam iść. Może...
O, właśnie tego nie lubię w tej grze. No to, to jest... No i co mam teraz tu robić, no?
The sand. And this way, Blake.
Jess, are you there?
O Jezus! A dałoby się bez jumpscarów, dałoby się bez jumpscarów. Boże. O nie.
The lake. Okay, get to the other side of the lake.
O, świetnie. Dobra, zobaczmy czy...
I can still find my way to the mine.
Korzenie i gałęzie. Sorry za mój... I tak nie zrozumiecie, co on gada tu od tyłu. Sorry za mój jakiś gorszy komentarz dzisiaj, czy coś w tym stylu. Ale... Nie, nie wiem, ta gra mnie konfuduje za mocno, żeby coś sensownego tutaj w ogóle starać się powiedzieć. Pewnie z... O, no dobra, zmieniam, no.
Okay. I'm not putting a fucking toe in that water. There's something wrong. That lake is wrong.
Okej. No. Okej. Co chcesz mi powiedzieć, ziomie?
The lake smelled like chemicals and dead things.
Chemikaliami i śmiercią. Jeśli oni jakoś połączyli jedynkę z dwójką, to są chorzy. Okej.
Tam jest kartka, czy jakoś się tam wejść da. To jak? To jest pytanie właśnie. Tu stoi... O, okno. Nie, jednak nie. No jest tam kartka, jakoś się da wejść, nie wiem jak, nie będę nawet próbował. A, aż tak mi nie zależy. Yy... Dobra, trzeba by pewnie jakąś łódkę teraz znaleźć, żeby się przeprawić, no. A, w pniu się mogę schować. To, to niby? Nie. Dobra, to tylko, to tylko drzwi se skrzypią. Tobie skrzypią. Dobra, co ja tu muszę zrobić?
How am I gonna get across that lake?
Przepraw się przez jezioro. No nie mogę tu wejść. Już powiedział, że, że nie zamoczy tu palca. No to pewnie trzeba tutaj przez te drzwi przejść. Mhm. Super. Chociaż raz nie mogło tak być, że ej, damy ci łódkę już na brzegu. Se płyń. O. To jest jakieś przejście. Świetnie. Kocham darcie mordy o trzeciej w nocy.
What the fuck?
Okej. Pięknie, pięknie. Dobra, czekaj, już sobie badam. O panie, ile ja tu rzeczy pomijam. Ale to już czternasta strona, także no mówię. Im bliżej końca, tym lepiej.
Tower. A radio tower or microwave relay.
Wieża radiowa albo stacja.
Civilization, maybe.
O.
For a second, I was dumb enough to think I might not die.
No, trochę tak. O, zapisywanie.
Popatrzmy sobie na ten widoczek. Okej, tu są jakieś wieże. Tam też coś jest. Jak to jest Mount Massive, to ja się zesram. W sensie Mount Massive to w pierwszej części był ten, nie? Psychiatryk. Jak to jest gdzieś obok. No, czasami ta gra potrafi poprowadzić. Aha, muszę przeskoczyć. Mhm. Świetnie. Let's go. Dobra. Jezu, nie lubię, jak mój cień pada po prostu przed mordą. Tylko teraz czekam, aż coś mi wyskoczy, bo to jest taka muzyczka. Nie wiem, idę do następnego zapisu standardowo, później już mam to wszystko. Mhm. Siema, chłopaki. O. Dobra. Ja tu się zamknę. Okej. Tutaj nic nie ma. Nic, a nic. O, tu mogę coś zobaczyć. Może jest tam gdzieś łódka. Nie widzę. Dobra. Otwórzę te cholerne drzwi.
A raft. That could get me across.
Tu jest tratwa, dobra. Dobra, dawaj. Nara. No i poziom wodny. No i zawsze, znając życie, będzie najgorszy.
Dobra, widzowie. I tutaj na tej tratwie się z wami żegnam. E, Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Zostawcie lajka, subika, komentarz. Będzie mi bardzo miło. No i widzimy się z kolejnym odcinkiem Outlasta pewnie jutro. Ja. Na razie trzymajcie się. Cześć!